Bank Żywności w Ciechanowie zorganizował zbiórkę na rzecz dzieci Podziel się posiłkiem. Zorganizowaliśmy ją w 9 miejscowościach z udziałem 500 wolontariuszy. Ofiarność społeczności lokalnych była ogromna. Uzyskaliśmy ponad 12 ton żywności. W samym Ciechanowie zebraliśmy ponad 3600 kg żywności. Właśnie znajdujemy się teraz w magazynie naszego banku. Tutaj trwa segregowanie tej żywności. Segregujemy ją według asortymentu. Ona jest dokładnie ważona. I na spotkaniu z organizacjami, które brały udział w tej zbiórce, a które zajmują się dożywianiem dzieci bądź też wspieraniem rodzin, w których znajdują się małe dzieci i też dzieci w wieku szkolnym, będziemy tą żywność dzielić zgodnie z zapotrzebowaniem właśnie danych organizacji. Zbiórkę postanowiliśmy zorganizować w związku z tym, że wrzesień jest takim miesiącem, kiedy rodziny, w których są dzieci, mają zwiększone wydatki. I stąd taka pomoc żywnościowa na pewno się przyda do tych budżetów. A tak jak mówiłam, społeczność lokalna rozumie ten problem, bardzo chętnie dzielą się swoimi zakupami, zarówno dużymi, jak też i właśnie takimi mniejszymi też. Wsparcie jest ogromne. Również wolontariusze są z różnych środowisk, wspierają nas osoby publiczne, pan prezydent od zawsze właśnie tutaj jest wolontariuszem naszych zbiórek żywności, organizacje takie jak Akcja Katolicka, Chrześcijańskie Stowarzyszenie Dobroczynności, Polski Czerwony Krzyż, Stowarzyszenie Diabetyków, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci i Stowarzyszenie Rodzin Wielodzietnych Serce Matki. To są te organizacje, które w Ciechanowie zaangażowały się w zbieranie żywności. Gimnazjaliści ze wszystkich ciechanowskich gimnazjów, również niektórzy licealiści też włączali się w tą akcję. Za to im bardzo serdecznie dziękuję.